Cześć, ja jestem virious, zapraszam na kolejną wieczorną kawę. Chciałbym Wam opowiedzieć o pewnym eksperymencie, o którym przeczytałem niedawno, a który przeprowadził pewien pastor z Missouri. Mianowicie postanowił swoim wiernym wyzwanie, postawił swoim wiernym wyzwanie, aby wytrwali dwadzieścia jeden dni bez narzekania lub krytykowania. Zasady tego eksperymentu były bardzo proste. Trzeba było ubierać silikonową opaskę na nadgarstek. Jeżeli się nie narzekało przez cały dzień, to mieliśmy go zaliczony. Jeżeli złapaliśmy się na narzekaniu, krytykowaniu lub plotkowaniu, to wtedy przekładało się bransoletkę na drugi nadgarstek i zaczynało znów od dnia zerowego. Kiedy się ukończyło dwudziesty pierwszy dzień, czyli ostatni dzień eksperymentu, można było zdjąć bransoletkę. Przekładanie bransoletki z jednej ręki na drugą miało przypominać o intencji porzucenia nawyku narzekania. Najważniejsza, jak z-, jak zwykle to bywa w takich eksperymentach, jest szczerość wobec samego siebie. Czyli jeżeli dotrwało się nawet tak daleko jak do dnia dziewiętnastego i nie wytrzymaliśmy i narzekaliśmy na przykład, ale ta pogoda jest do dupy, to wtedy wracamy do dnia zerowego. E, I oczywiście e, <laughs> wszyscy tam wy-, wierni, e, w tej parafii, e, niestety, znaczy nie wiem czy wszyscy, ale w większości dosyć szybko się poddali e, z tym eksperymentem i po prostu nie wytrzymali. E, a eksperyment pastora Bowena dostał nazwę Complaint Free World, e, czyli świat wolny od narzekania. E, I jest dzisiaj ponoć bardzo popularny. E, Nie usłyszałem o nim nigdzie wcześniej, dopiero teraz trafiłem na ten artykuł. Głównym założeniem jest to, że nienarzekanie jest zaraźliwe. I jeżeli wystarczająco dużo ludzi weźmie udział w tym wyzwaniu, to narzekanie po prostu przestanie być modne. No i w sumie uważam, że jest to bardzo dobra inicjatywa. Narzekanie uruchamia w nas negatywne uczucia. Powoduje, że zamiast mm, zaakceptować świat takim, jakim jest, skupiamy się na analizowaniu, jaki powinien być. Ym, aby wziąć udział w eksperymencie, kluczowe jest, abyśmy zdefiniowali, co to tak naprawdę jest narzekanie. No i taką definicją narzekania, od której moglibyśmy zacząć, jest to negatywne opisywanie zdarzenia lub osoby bez wskazania kroków do rozwiązania problemu. No i oczywiście trzeba pamiętać, że w całym eksperymencie nie chodzi o to, żeby przestać narzekać również w myślach, no bo po prostu byłoby to niewykonalne. Natomiast chodzi o to, aby przestać narzekać werbalnie, bo gdy ograniczymy, gdy uda nam się ograniczyć narzekanie właśnie werbalne, to automatycznie pociągnie to za sobą ograniczenie narzekania w myślach. I trzeba też pamiętać o tym, że narzekanie w stylu prychania, fukania albo na przykład ostentacyjnego przewracania oczami również może podpaść do kategorii narzekania.
W opisie pod filmem zostawiam Wam linki do artykułu poświęconego tej metodzie oraz do dziennika autora, który postanowił przeprowadzić na sobie ten eksperyment i zapisywał swoje postępy co kilka dni. Pisząc oczywiście nawet o tych przypadkach, gdy sfejlował i gdy mu się nie udało przejść jakiegoś dnia bez narzekania. Mam nadzieję, że choć trochę Was zainspirowałem do podjęcia tego wyzwania. Sam zastanawiam się tak na poważnie, żeby je rozpocząć. I w sumie fajnie by było tak wyeliminować kompletnie narzekanie z naszego życia, bo wtedy stałoby się o wiele przyjemniejsze i bardziej pozytywne, prawda? I to w sumie tyle, czym się chciałem z Wami podzielić w tym odcinku. Mam nadzieję, że zostawicie jak zwykle Wasze przemyślenia w komentarzach pod filmem. Dzięki Wam wszystkim za uwagę. Ja jestem virious, a to była kolejna wieczorna kawa. Trzymajcie się, cześć.